Cześć. Jestem Franek. Uwielbiam aktywnie spędzać czas. Biegam codziennie w pobliskim lesie, a po treningu lubię zrelaksować się przy dobrej książce. Pewnego wieczoru poczułem silny ból ścięgna Achillesa. Ano od razu umówiłem się na wizytę do ortopedy w JOPA Clinic. Stwierdzono zapalenie ścięgna Achillesa i zalecono 10 zabiegów laserem HILT. Dostałem też wskazówki od fizjoterapeuty na temat dalszego postępowania. Po serii zabiegów ból minął. Zastosowanie lasera HILT. Bóle kręgosłupa i kończyn, urazy stawów i mięśni, wspomaganie rehabilitacji pooperacyjnej, ostre, podostre i przewlekłe stany zapalne, terapia punktów spustowych.